SteelSeries chyba zaczęło trochę szaleć z premierami. Nie tak dawno miałem okazję testować Aeroxy pięć oraz Aeroxa dziewięć. Recenzję tych myszek znajdziecie na YouTubie. Generalnie przykładowo taki Aerox dziewięć zaraz po premierze dostał sporą przecenę z siedmiuset czterdziestu dziewięciu złotych na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo ciekawie. No i pytanie, czy taka sama przecena będzie również dotyczyła w niedługim czasie słuchawek, które stoją za mną, bo jak widzicie, no jest to nowa era w świecie Arctisów, więc zobaczmy, co te słuchawki potrafią, konkretniej Nova Pro oraz Nova Pro Wireless. Zapraszam do oglądania. Nowy definitywnie potrafią zaskoczyć, to tak wstępnie. Świeżynki występują w opcjach P C PlayStation oraz P C Xbox, chociaż patrząc na papierki w obu parach kompatybilność jest znacznie szersza i zakrawa chociażby Androida czy Switcha bądź Maca. Mamy też podział na nowe i nowy wireless. Tutaj sprawa wygląda tak, że przewodówki przychodzą do nas z D A C-iem, a opcja bezprzewodowa, o ile może działać po kablu, to D A C-a nie ma na rzecz stacji kontrolno-ładującej. W pudełkach znajdziecie też przewody jack-jack, filtry do mikrofonu oraz dwa kable U S B do U S B C. Po co? To jest akurat ciekawy temat i omówię go trochę później. Z takich dodatków jest oczywiście woreczek do przenoszenia, no i papierowe broszury. W każdym pudełku z bezprzewodowymi słuchawkami znajdziecie dwa takie oto artefakty dla młodszych użytkowników zwane kostką mocy, natomiast generalnie są to po prostu wyciągane baterie, przy czym jedna może być w słuchawkach, a drugą w międzyczasie ładujecie sobie w stacji dokującej, wkładacie ją właśnie od boku, zatrzask, no i całość się ładuje, więc ta płynność, jeżeli chodzi o dostęp do energii w samym urządzeniu bezprzewodowym, pozostaje bardzo, ale to bardzo pozytywna. I muszę przyznać, że dziwne, iż inni producenci czegoś takiego nie podłapali, bo to jest świetne, naprawdę mega optymalne rozwiązanie. I zapytacie, jak w ogóle wypada żywotność takiej baterii, która ma pojemność pojedyncza siedemset miliamperogodzin. Już tłumaczę. Wartości deklarowane to między osiemnaście a dwadzieścia dwie godziny, zależnie od wykorzystanego systemu połączenia i trybu pracy, bo tych także jest kilka, zresztą mogą działać one jednocześnie. U mnie wyniki były o godzinę krótsze, czyli siedemnaście dwadzieścia jeden przy ustawieniu określonego odpowiedniego dla mnie poziomu głośności. Ale może najpierw zacznijmy od wykonania, co? Przede wszystkim nowe Arctisy są śliczne. Wygląd to kwestia gustu, wiem, ale trudno odmówić im uroku. Tworzywa bardzo przyjemne w dotyku, a pokrywają one znaczącą część kapsuł. Dekielki z kolei są metalowe z centrycznym szlifem i minimalistycznym logo. Warto wspomnieć, że są one na magnes, więc można je wyjąć, no i skustomizować, zresztą takie zestawy już są gotowe na stronie producenta.
W opcjach wireless w ogóle pod tymi dekielkami jest z jednej strony kieszeń na baterię, a z drugiej port U S B C do ładowania. Sprytnie ukryty, ale gdyby jakimś cudem trafiło Wam się ładowanie tych słuchawek na głowie, no wygląda to lekko zabawnie. Wówczas lepiej przerzucić się na jacka obecnego z lewej strony tuż obok mikrofonu. Ten jest wysuwany, ale ukryty tak skrzętnie, że ponownie nie zaburza on designu. Pałąk przebudowany, nie ma już paska na rzepy, jest normalny metalowy segment główny, który pozostaje bardzo wytrzymały i który podbito dodatkowym pasem materiałowym na klipsy, ale sama regulacja odbywa się już na klasycznych, płynnych prowadnicach i to jest duży plus. Można zatem śmiało uznać, że każdy element, który uwierał w poprzednich Arctisach, został tutaj poprawiony bądź też zmodyfikowany. Z mojej strony jedyne ale pozostaje w zakresie mocowania, które uznałbym za element być może newralgiczny, ale z drugiej strony elastyczność i spory zakres regulacji zdaje się skutecznie bronić tych słuchawek od uszkodzeń.
Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda obsługa takich słuchawek. Przede wszystkim w wariancie przewodowym nie znajdziemy przycisku włącz, wyłącz oraz Bluetooth. Są one niepotrzebne, ale w każdej parze już macie przycisk do włączania, wyłączania mikrofonu, no i samą rolkę do zmiany głośności, która ma bardzo przyjemny, satysfakcjonujący skok. No i tutaj też jedna różnica. Konkretnie chodzi o to, że w słuchawkach bezprzewodowych ta rolka ma również możliwość kliknięcia, dzięki czemu możecie obsługiwać stację dokującą wszystkimi funkcjami, które znajdują się tutaj i są standardowo pod pokrętłem, właśnie z pozycji słuchawek, co szczególnie graczom konsolowym, którzy są dalej od telewizora, od tego doka, który będzie podpięty do konsoli, no to się po prostu przyda. To się po prostu przyda i jest mega, ale to mega wygodne.
Dodatkowe funkcje to temat związany z akcesoriami. Zależnie od wariantu wygląda to trochę inaczej. W wireless jest stacja kontrolno-ładująca, w przewodówkach mamy D A C A. Lekko zaskakuje mi brak implementacji tego rozwiązania w modelu wireless wewnątrz całej stacji, bo umówmy się, nowe bezprzewodowe z D A C-iem od przewodówek przecież współpracują, zresztą nie tylko one, bo można tutaj podpiąć wiele innych słuchawek, otrzymując wciąż funkcjonalność związaną z całym D A C-iem. W każdym razie, patrząc na urządzenia, są też gałki do sterowania wraz z przyciskiem dotykowym. Mamy ekran wyświetlania danych, który niestety u mnie od nowości był lekko przerysowany, więc nie wróżę mu ogólnie jakiejś świetlanej przyszłości pod kątem estetyki. Na deser złącza. W D A C u jest oczywiście dedykowane miejsce pod słuchawki, a już w każdym jednym pudełeczku mamy line in, line out jako jacka, ale także U S B jeden i U S B dwa. Po co? Ano po to, że słuchawki mają funkcjonować w formie multiplatformy, czyli możecie tu podpiąć jednocześnie P C ta i Xboxa przykładowo, a później jednym kliknięciem zmieniacie źródło. Poza tym opcja wireless może być także sparowana na bazie podwójnego łączenia, dzięki czemu i telefon z Bluetooth i dwa koma cztery obsłużycie jednocześnie, no i przykładowo możecie odbierać połączenia oraz grać w tym samym czasie. Ogólnie w tym miejscu mogę powiedzieć tyle. Wariant wireless to kombajn multimedialny, z kolei przewodówki to bardzo dobra wielozadaniowa maszyna.
Przydałoby się również usłyszeć dźwięk z mikrofonu, więc w tym momencie możecie mnie usłyszeć z tego w słuchawkach Nova Pro Wireless edycja P C PlayStation.
A za chwilkę przeskoczę sobie na wariant Xbox P C, więc zobaczycie, czy jest jakaś różnica. Szybka podmianka, identyczne ustawienia i już jestem na wariancie P C Xbox, więc tak brzmi mikrofon właśnie tutaj. Są to ponownie słuchawki wireless, całość na dwa przecinek cztery. No i na koniec ostatni mikrofon ze słuchawek przewodowych, bez żadnej ekwalizacji, jakiegokolwiek ingerowania w brzmienie. Możecie posłuchać, jak to brzmi po podpięciu do doka obecnego w zestawie. I wydaje mi się, że w tym momencie macie już realny obraz każdego z mikrofonów. Powiem tyle, do komunikacji wystarczy, ale nie jest to pewnie jakaś wybitna jednostka i myślę, że dużą część osób wciąż będzie ona rozczarowywać.
Temat mikrofonu mamy odhaczony. Oczywiście ten na D A C-u brzmi zauważalnie lepiej aniżeli w słuchawkach bezprzewodowych. A skoro mówimy o bezprzewodówkach, jest tutaj A N C. Powiem Wam, że prywatnie nie czuję jakiejś gigantycznej różnicy, jest to bardzo subtelnie słyszalne, bo i same słuchawki tłumią już moim zdaniem całkiem dobrze. Kolejna sprawa to tryb transparentny i ten działa bardzo sympatycznie, dając szansę na odsłuch samego siebie oraz wszystkiego, co dzieje się dookoła nas. Opcjami tymi, tak jak i chociażby odbieraniem połączeń, operujecie poprzez przyciski na słuchawkach. Wszystko jest w instrukcji. Dalsze atrakcje to dźwięk przestrzenny i equalizer, dostępne w każdych słuchawkach. Można wybrać profile, można stworzyć własne, no i mamy wsparcie dla wirtualizacji konsolowych od Xboxa czy PlayStation, zależnie od wybranej pary. Niemniej ten sztandarowy tryb Spatial Audio, no i cały sonar wymaga zainstalowanej aplikacji G G na komputerze, która rzecz jasna wspiera dodatkowe możliwości słuchawek. Generalnie tutaj wtrącę opcji jest ogrom. W zakładce Engine macie podstawowy equalizer i zmiany związane z działaniem doka czy też kontrolera. Zabawa zaczyna się jednak w sonarze, gdzie mamy możliwość zaprojektowania całego chat mixu, selekcji ścieżek i co najlepsze ekwalizacji zarówno audio z gry, jak i Discorda oddzielnie. Można też dobrać bramki szumów czy też A I Noise Cancellation. Wracając do gier, Steel przygotowuje profile pod konkretne pozycje i jako że miałem Dotę dwa oraz Halo na P C, zweryfikowałem sobie proponowane nastawy. Są dosyć sympatyczne w określonych środowiskach, ale już przełożenie ich na multimedia pośrednie mija się z celem, więc ich przeznaczenie jest po prostu bardzo wąskie, natomiast przynajmniej w moim odczuciu na tyle przemyślane, aby tu podbić efekt, tam wzmocnić chociażby kroki. Gorzej z samym Spatial Audio. No mnie tutejsza wirtualizacja nie pochłonęła i po kilku próbach uznałem, że jednak mój świat audio w tych słuchawkach pozostaje w zakresie stereo, ale jak ktoś lubi trochę pogłosu i poszerzonej na swoje potrzeby odległości od ucha, niech próbuje, to wszystko da się ustawić.
W przypadku specyfikacji samych słuchawek pozwolicie, że dzisiaj po prostu wypiszę Wam ją w formie tabelki, po prostu będzie to znacznie bardziej czytelne, biorąc pod uwagę, że mamy trzy pary, więc zastopujcie sobie całość, jeżeli jesteście zainteresowani poszczególnymi parametrami, a my przejdźmy już do kwestii dźwięku.
I teraz tak, niezależnie od tego, o których słuchawkach mówimy, dźwięk jest ok, tak bym to określił. Czy są to Arctisy serwujące najlepsze audio? Moim zdaniem pośród całej obecnej serii Arctisów, owszem. Bas nie jest harczący, co ostatnio doskwierało mi chociażby w Arctisach dziewięć. Jest wyraźna poprawa w strojeniu, czy też samej pracy przetwornika. Jednocześnie nie uznałbym też tego brzmienia w każdej z par za super neutralne.
bo ta lekka fałka występuje, no i da się odczuć, że barwa jest cieplejsza, ale nie przytłaczająca, zachowując odpowiedni poziom wyrazistości. To, co szczególnie w Battlefieldzie potrafi mnie zirytować w części słuchawek, czyli kujące świszczenie, no tego nie uświadczyłem, całe szczęście. Przy wersji przewodowej z D A C-iem, no da się odczuć przede wszystkim trochę więcej mocy w słuchawkach, trochę więcej dynamiki i to jest w zasadzie jedyna znacząca różnica. I teraz pewnie rodzi się pytanie, jak te słuchawki brzmią w odniesieniu do innych zestawów obecnych na rynku. No cóż, tutaj raczej o tej bezkonkurencyjności bym podyskutował. Wśród bezprzewodówek za rogiem chichoczą sobie Audeze, a i bangi gamingowe powoli schodzą z ceny. O Sennheiserach też wypadałoby gdzieniegdzie wspomnieć. Patrząc z kolei na wersję z D A C-iem, no cenowo mówimy o możliwości złożenia samodzielnie jakiegoś kompletu z konwerterem i słuchawkami, które tutejsze Arctisy pokonają. Kartą przetargową pozostaje zatem dostęp do rozbudowanego do granic możliwości oprogramowania. To, co ze swojej strony dodam, no ogólnie każda z tych par ma swoje zalety, o czym jeszcze nie wspomniałem, również każda jest piekielnie wygodna, bo to między trzysta a trzysta czterdzieści gramem, zależnie od wersji. Poduszki są ekstremalnie mięciutkie, szkoda, że pokryte jako skórą i przykładowo nie dostajemy jakiegoś dodatkowego kompletu, ale ogólnie pozostają bardzo fajnie dopasowane, bez jakiegoś nacisku, bez budowania dyskomfortu. Ogólnie nauszniki są też zdejmowane, przy czym te w wersji z D A C-iem to zwykłe nakładki, a w wersji wireless mają zatrzaski. I idąc już ku podsumowaniu, te słuchawki to definitywnie najlepsze, co do tej pory SteelSeries wypuściło, ale nie mówię tutaj o dźwięku, bo jak wspomniałem, ten poza skalę jakoś ekstremalnie się nie wybija i pozostaje po prostu ok. Mówię raczej o mnogości opcji i tej wielozadaniowości, bo to ona gra pierwsze skrzypce. Są to zwyczajnie produkty, które naprawiają bolączki poprzedniczek, a jednocześnie serwują podwójne wejście, gigantycznie rozbudowany moduł software'u i o ile trudno mi je polecić jako szczyt gamingowego audio, tak w formie multiplatformowego kombajnu multimedialnego, o czym wspomniałem już wcześniej, jak najbardziej i myślę, że tutaj leży ich główny atut.
Ale moi drodzy, jest jeszcze jedna rzecz, która myślę, że w końcu może paść w podsumowaniu. Do tej pory jeszcze nie padło, bo budowałem napięcia, poza tym chyba nie chciałem waszego zainteresowania stracić. W każdym razie no, mowa o cenie i myślę, że wzmianka o Audeze czy też Bangach mogła już zasugerować, że tanio wcale nie będzie. tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych za wersję z D A C-iem, czyli przewodową, i tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeżeli chodzi o Nova Pro Wireless. I myślę, że w tym momencie mogę powiedzieć dziękuję, możemy się rozejść, ponieważ jest bardzo drogo, z pewnością nie są to kwoty skierowane do portfeli polskich graczy, raczej kwoty skierowane do fanów marki, bądź też osób, które pozostają takimi zatwardziałymi geekami i mogą wydać każdą swoją oszczędność na najnowszą technologię, bo nie oszukujmy się, generalnie te słuchawki jako rozwiązanie takie multiplatformowe wypadają niesamowicie ciekawie, ale jednak ta kwota, no ta kwota pozostaje na razie zaporowa i miejmy nadzieję, że te obniżki znane za Roxów niedługo dopadną także Arctisy Nova, bo cena to jest ich największy problem. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowych propozycjach od Steela, jak Wam się podoba ta nowa era Arctisów. Dajcie znać pod spodem, nie zapomnijcie również polubić tego filmu, jeżeli całość Wam się spodobała, okazała się pomocna, rozwiała być może wszelakie wątpliwości. No i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, który tutaj się pojawia. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia. Cześć!